Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą.
There's a dragon on my doorstep, and it came in
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący.
breathing a tantalizing request. How can I refuse when it's been so hospitable to me in the past?
Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym.
Now it's drinking all my glory.
I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał.
Now it's drinking all my glory. So come in, Father, come in light, break into this soul of mine. Captured fantasies are yield to the sun where I will heal. The dragon is gone now, but it left me note, and it said, I'll be back again when you need me the most.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma.
Temptation, frustration, this second of truth, I'm letting it go, I'm letting it go, I'm letting it go.
Miłość nigdy nie ustaje.
I'll fight it, yeah. I'll fight it, yeah, yeah. Ah. So come in, Father, and come in light, break into this soul of mine. Captured fantasies are yield to the sun where I will heal. Come in, Father, come in light, break into this soul of mine. Captured fantasies are you to the sun where I will heal.
Ja, Karol,
Though I so be strong, the
biorę Ciebie, Martyno, za żonę
Ja, Martyna,
spirit is stronger. The spirit is stronger.
biorę Ciebie, Karolu, za męża
Let it rise.
i ślubuję Ci miłość, wierność.
Though my soul be strong, the spirit is stronger.
i uczciwość małżeńską
The spirit is stronger.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Let it rise. Let it rise. Let it rise. Come in, Father, come in light, break into this soul of mine. Captured fantasies are you to the sun where I will heal. Come in, Father, come and light, break into this soul of mine. Captured fantasies are you to the sun where I will heal.